Okej, prawie skończyłam. Tylko podkreślę nieco oczy. Tu przyda się eyeliner. Ej, a gdzie podział się tusz? No nie gadaj, że się skończył. Nawet nie ma miesiąca. Na pewno jeszcze zostało. I tyle? Czekaj, czekaj. Może pensetka pomoże. Gdy skończy wam się tusz, wyjmijcie końcówkę pensetką i odwróćcie. Czyli tu się chował. Teraz subtelna kreseczka i gotowe. I jak? Jak zwykle pięknie wyglądasz. Żeby to jeszcze działało z błyszczykiem. Czasem wystarczy spojrzeć w lustro, żeby zauważyć pewne niedoskonałości. Ale mam suche usta. Za niedługo oddzwonię. Ale wstyd! I co mam robić? Skóra schodzi całymi płatami. Nie chcę jej ściągać. Balsam pomoże, prawda? Nic dziwnego, że są spierzchnięte. Naprawdę się skończył? Muszę coś z tym zrobić. Szminka musi wystarczyć. Też się skończyła? Ale ja mam szczęście. Chyba że... Wyczyśćcie pojemnik na balsam i odłóżcie na bok. Weźcie małe naczynko. Dodajcie olejek kokosowy, wazelinę i kawałek ulubionej szminki. Idealnie. Rozpuśćcie mieszankę i wlejcie do pojemniczka na balsam. Włóżcie do lodówki i poczekajcie, aż stwardnieje. Do zobaczenia! Wróciłam! Wyglądasz doskonale! To co? Testujemy! Tylko użyjcie z dobrej strony. Proszę bardzo. Moje usta będą mi wdzięczne. Witajcie, piękności wy moje, mój wybawco. Właśnie, muszę oddzwonić.
Okej. Dzięki. Teraz mi wierzysz? Tak. Zaczynajmy. Najpierw kasa. O. No. I już. O, podoba mi się. Niech to. Ja też chcę tatuaż. Ech. <laughs> Aha. Ej! Tak. <laughs> Tak. Tak. <laughs> Znowu? Przyda mi się. Pobawimy się dzisiaj w salon tatuażu. Ej! Super! Wow! Też chcesz? Przynajmniej czas jakoś zleci. <laughs> Jakby kto pytał, będę się opalać do południa. Co? Trzymaj. Dzięki, ale nie potrzebuję. Ja zostaję w klimatyzowanym pomieszczeniu. Matko, jaka patelnia. Ale fajnie było. Twarz mnie swędzi. Wow! Od kiedy ja mam piegi? To nic wielkiego. Spokojnie, mam pomysł. Niektórzy lubią piegi. I nawet można je namalować. Wyglądają jak prawdziwe. Też się opalałam przez sitko. Jak wyglądam? Zupełnie jak moje. Wiesz, jak mi poprawić humor.
Czy jest coś lepszego niż wakacje przy basenie? Prawie o tym zapomniałam. Tylko odrobinkę i świecę jaśniej niż słońce. Która dziewczyna nie lubi błyszczeć? Jaj! Nigdzie się bez tego nie ruszam. Słońce pięknie świeci, prawda? Ty, co to za laska? Aż zrobię sobie przerwę. Przepraszam. Zasłaniasz słońce. Nic dziwnego, że przerwałeś. Halo! Ja też jestem piękna. Serio? Od kiedy jestem niewidzialna? Czemu mnie nie zauważyli? Zdradzę ci moją słodką tajemnicę. Weź oliwkę dla dzieci i bronzer. Zgarnij makijaż patyczkiem i wsyp do buteleczki z oliwką. Zobacz, jak opada na dno. Teraz kosmetyczny brokat. I siup do środka. Mamy błysk, drogie panie. Teraz porządnie zakręcamy buteleczkę i wstrząsamy. Nieźle wygląda, co? Nałóż nieco oliwki, a chłopaki zlecą się jak ćmy do światła. Ach, dzięki! Twój napój, Lili. A kto to? Takiej piękności jeszcze nigdy nie widziałem. Prawdziwy wabik na facetów. I raz na prawo, i raz na lewo. Ach, włosy wpadają mi w twarz. I do podłogi? Fu, teraz mam kurz we włosach. Ochyda, muszę wziąć prysznic. Do tego trening mi ucieka. Ała! Co do? Właśnie nadepnął mi na włosy. Och! Eni ma chyba problem z włosami. Psst, Eni. Znam rozwiązanie na twój problem. Wystarczy je związać w ten sposób.
Ale super! Tylko nie wiem, jak to zrobić. Nauczysz mnie? Proszę. Pewnie. Najpierw zgarnij włosy do tyłu. Teraz oddzielamy taki mały kosmyk. Co ona w ogóle tam robi? Teraz przekładam z powrotem. I jeszcze raz, żeby się trzymały. I już! Wystarczy wygładzić. Jeszcze zaciskamy i można ćwiczyć dalej. O matko, bardzo dziękuję, Ewa! Tak, już mi nie będą przeszkadzać. Gotowa na test? Bo ja tak. I dotykamy podłogi rękami, a nie włosami. Dzięki, Ewa! Trenujemy dalej.